Kompleks sportowy w Ścinawce Średniej stał się miejscem organizacji Ogólnopolskiego Turnieju Łuczniczego pod patronatem Burmistrza Miasta i Gminy Radków.
piętnaście lat te łuki w Ścinawce funkcjonują i chyba nie sposób powiedzieć, że nic nie znaczą. Przez te kilkanaście lat ten klub U K S Wiktoria Ścinawka Średnia zapisał się już na arenie Polski swoimi zgłoskami. No, nie trudno wspomnieć o złotym medalu halowych mistrzostw Polski juniorów młodszych w Łodzi. Ania Dziadosz zdobyła złoty medal, więc to tak się nie, nie dzieje z niczego. Tak, ona kiedyś zaczynała tutaj, lat temu powiedzmy siedem, sześć, w kategorii A, patrz, malutka dziewczynka, która zaczęła strzelać i dzisiaj są temu, to są efekty tego.
Cieszę się, że jestem tutaj na wy- wydarzeniu, <clears throat> które jest też ważne, bo wszyscy młodzi sportowcy to są osoby, które uczą się koncentracji, to są osoby, które ćwiczą. Dziedzina, dziedzina niesamowicie rozwija też fizycznie, a oprócz tego intelektualnie wszystkich tych, którzy trenują łucznictwo.
Łucznictwo jest dla mnie czymś takim sportem, w którym się zakochałam po prostu. To jest, wiem, że to jest coś, co chcę robić, co, jest, co daje mi szczęście, radość, też nie jest takim przymusowym, bo trenowanie z przymusu to nie jest, nie, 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 to nie tędy droga, to trzeba chcieć, żeby coś osiągnąć, trzeba po prostu chcieć to robić. No największe osiągnięcia ostatnio byliśmy na pierwszej rundzie Pucharu Polski. Zdobyłam kwalifikację do Olimpiady Ogólnopolskiej. No i na razie mam pewne wejście do tej, do tej olimpiady, więc to jest tak jakby mój, mój jakby cel został osiągnięty.
Reprezentują zawodnicy województwo dolnośląskie, województwo opolskie. Mamy ludzi z Prudnika, mamy ludzi z Wrocławia, z Legnicy, z Miłkowic, z, z Miłoszyc. Setka zawodników w tych trzech kategoriach wiekowych junior, czterech, przepraszam, junior młodszy, młodzik, młodzik młodszy i apacz. I oczywiście podział na kategorie chłopcy i dziewczyny. Więc jest ponad setka zawodników startujących w tych zawodach.
Weekend, jak już wspominaliśmy, bardzo sportowo, ale zapraszamy też na kolejny weekend. Bardzo fajne wydarzenie sportowe, mecz koszykówki mężczyzn pomiędzy reprezentacją Polski Oldboyów a reprezentacją gminy Radków. I tutaj gmina Radków też nie stoi na przegranej pozycji, bo mam nadzieję, że włączymy się do rywalizacji. Hala sportowa, trzydziestego pierwszego maja, godzina osiemnasta. Włącznie jest mecz, ale oprócz meczu też konkursy dla publiczności, z, oczywiście sportowe związane z piłką koszykową, więc zapraszamy, przybądźcie licznie, kibicujcie, warto.
Na koniec odbyła się ceremonia dekoracji zwycięzców i oficjalne zakończenie zawodów.